Pyk. O kur... Co to za fota? On pompki nade mną robi?
Znaczy jej matce pewnie.
Znaczy...
Może nie aż taki mocny celebryta, nie? Jeszcze nie. Jeszcze mu nie odpała od kaski.
Ale Freak Fighter.
Nie, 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 nie.
Nie?
To nie jest Freak Fighter.
Grubasek. Ostatnio znany? Ostatnio także. Os ostatnio lubiany.
Ostatnio lubiany. No.
Czy to jest Zbigniew Król?
Zbigniew Król. Syn Zbigniewa Króla. To jest on, to jest on.
Ty, to jest ta, to jest fota z bandurą, tak?
Tak.
Co oni tak se stoją?
Tak, to jest ta fota. To jest ta fota.
Zajebista fota.
O.
<laughs> Co to za zdjęcie?
To taki jest, wiesz.
To jest y, Rick.
Jaki Rick?
Sanchez.
To nie jest żaden Rick.
Jak to?
No to nie jest Rick, serio.
No ale to jest z Ricka i Mortiego?
Nie? Tak.
No to pewnie ten ojciec.
Nie. To też nie jest Jerry.
Nie, to ta siostra, kurwa. Jak ona miała?
No właśnie, widzowie, jak ona miała?
To jest chyba jakieś zdjęcie z okładki albumu jakiegoś, co?
Nie.
No dobra, ale polski raper.
Tak.
Quebonafide.
Nie, jego syn. Michał Matamatczak.
Co ty gadasz?
Serio.